To uzdrowienie niewidomego to jest idealna Ewangelia na czas Wielkiego Postu, kiedy myślimy o tym, aby przeżyć prawdziwe nawrócenie. Kiedy myślę o tym zdarzeniu, to przypomina mi się święty Paweł. On kiedy jechał do Damaszku, był pewny, że jest świetnie widzącym człowiekiem, ale kiedy stracił wzrok, nagle okazało się, że po nawróceniu widzi zupełnie świat inaczej. I myślę, że to jest właśnie nic innego jak Wielki Post. Kiedy ty tracisz swój wzrok, a odzyskujesz zupełnie inne spojrzenie. Ja bym to porównał może z takim przeszczepem, to teraz jest modne, przeszczepem oczu, że masz spojrzenie takie, jak miał spojrzenie Chrystus. A więc otrzymujesz nowe oczy. I życzę wszystkim na ten czas postu takiego właśnie nowego spojrzenia, nowych oczu. Niech Pan Bóg was prowadzi. Amen.